Cześć kochani, dzień dobry. Co tam u Was ciekawego słychać? Ja idę właśnie do sklepu, ponieważ, znaczy tak myślę, że będzie kapusta kiszona. Nie kapusta kiszona, tylko zwykła zielona kapusta, która na kiszoną się świetnie nadaje. W tej chwili młoda kapusta islandzka, przepyszna, przesmaczna. Jak byłam w Keflaviku 2-3 dni temu to było, to kupiłam taką główkę. Śmieszna rzecz, w ogóle zapomniałam, że ją kupiłam, w siatce leżała i czekała. Mówię, a rozłożę te wszystkie ciuchy, które kupiłam w Keflaviku. Patrzę, tam jest kapusta. No, także taka skleroza, byłam tak zmęczona. Ale później zrobiłam sobie taką właśnie kapustę kiszoną z tej nowej, młodej kapusty i coś wspaniałego, po prostu przepyszna rzecz. Jak widzicie, obcięłam włosy, nie mam tego mojego długiego mopika na sobie. Mopik był fajny, ale bardzo przerzedzony, ponieważ sypiając, śpiąc w nocy, włosy miałam pod plecami i niestety wyrywałam je po prostu sobie zwyczajnie. Leżąc, wyrywałam włosy i jak widać tu mam siwe chwile, nie? Strasznie posypały się siwe, ale też strasznie dużo mi włosów odrosło. Ogólnie z fryzurki jestem średnio zadowolona, ponieważ tym razem zdarzyło się tak jak nigdy u mojej fryzjerki, u której 15 lat się strzygę. Po prostu machnęła mi, ciachnęła mi nie tak jak chciałam, nie na tej wysokości, tak o 15 centymetrów się pomyliła. Także pewne straty są. No ale cóż, już nic nie zrobię. Także no nie jest to, co miało być. Miało być dłużej, no ale będzie dłużej później, nie? Aby do grudnia, może jakoś do końca roku odrośnie coś tam. Powiem Wam tyle, że jak suplementuję się minerałami, a do tego piję soki, jeszcze do tego wcieram sobie galaretkę aloesową do skóry na włosach oraz spray taki fajny jest, First, który ma 10, 11, przepraszam, różnego rodzaju ziół. Powiem Wam, że włosy o wiele szybciej rosną, są mocniejsze i tak naprawdę to ja już nie żałuję po tych 3 dniach w tej chwili od obcięcia, bo najpierw był dramat. Pierwszy dzień to było strasznie, jak dla mnie różnica była jednak o ponad 20 centymetrów straty. No i wiem, że mi odrosną i mam nadzieję, że odrosną mi mocniejsze, grubsze, więcej i w ogóle wiecie, o co chodzi. No jedynie co, to ja nie wiem, co z tym siwym czymś zrobić, bo jednak posypało się i to dość mocno w tej chwili. A kiedyś robiłam bardzo często blond, teraz ostatnio robiłam hennę czerwoną, ale znudziła mi się i nie mam takiego jakiegoś pomysłu na to. Ja nie lubię chodzić co miesiąc do fryzjera, ani co 2 miesiące. Boże, myślałam, że ja tu porysowałam samochód, a to paski. A to paski u tej pani, no się przestraszyłam. <laughs> Tak. Także chciałam powiedzieć właśnie, jak macie jakiś pomysł, ale ja myślałam na razie zostawić, tyle, że jak zostawię, to wyglądam źle. No. Także coś wymyślę niedługo, jak mi się zachce. Na razie jeszcze mi się nie chce. Na razie mi się jeszcze nie chce. No. Także idę do sklepu po kapustę.
Smaczną. Zobaczymy, czy mają, czy znowu trzeba iść do Kronanu. Często tak było, że przyszłam do Netto i musiałam iść do Kronanu. No, także miłego dnia. Powiedzcie mi, czy kupujecie właśnie takie kapusty, czy robicie jakieś sałatki, surówki, co tam robicie ciekawego? Pomysłu mi trzeba. Wyszłam właśnie ze sklepu i chciałam tak Wam powiedzieć, że poszłam po kapustę, którą w Keflaviku w Netto kupiłam. Tutaj jest stara, w sensie zimowej młodej młoda zimowa kapusta. O, bo to nie jest ta właśnie kapusta, którą ja w Keflaviku kupiłam, jest inny rodzaj. Wzięłam sobie banany, wzięłam sobie wspaniałe jagody, ale ich nie kupiłam, ponieważ przez tą kapustę muszę iść do Kronanu. No i wyjęłam to wszystko, bo nie będę przecież z tym się ciągnąć. Po co mi z tym iść? I powiem Wam, Netto jest droższy jak Kronan. Ja w ogóle wolę w Kronanie jakoś kupować. Także lezam do Kronanu. Dzisiaj będzie piękny spacer. Cioteczki moje dwie, koteczki, cioteczki, niestety, no chyba nie wiem, czy jeszcze wyjdę z nimi, ale przydałoby się jeszcze z nimi takie kółeczko zrobić. No i jak nie będzie w Kronanie tej kapusty, no to ja już nie wiem, będę musiała do Keflaviku chyba po tą kapustę jechać, ściągać może ją, nie wiem. No ale to znaczy, że gdzieś jest. Ona na pewno w Reykjaviku też gdzieś jest, skoro już się pojawiła, to znaczy już jest. Na pewno są islandzkie młode ziemniaki już od jakiegoś czasu, ze 2 tygodnie co najmniej. Przepyszne. Młode marchewki są. Także ja nie wiem, czy tak, ja pokazywałam, no ja susze różne robiłam, także fajnie to wszystko wyszło. I tak sobie widzicie, podążam. Piękny dzień, ale zimno. Chłodno jest, no niestety jest chłodno. Zaczyna padać. Ja coś czuję, że to islandzkie lato to już się zakończyło w tej chwili i bardzo szybko przyjdzie teraz jesień, dosłownie 2-3 tygodnie i zacznie się sztorm. I tyle będziemy mieli lata. Koniec lata już chyba można powiedzieć, że praktycznie jest gdzieś w natarciu. Też zaczyna się szkoła niebawem, prawda, w Islandii 20 bodajże sierpnia. Szkoły średnie, bo ja już nawet nie wiem teraz. Podstawowe 1 września. I tak mam nadzieję, że właśnie Wy również jesteście i będziemy razem tutaj działać. Pięknie rozwijać naszą firmę i kupować produkty i się smarować. <laughs> Konserwować się, tak, tak, trzeba się konserwować, zwłaszcza suplementami na jesień, żeby nic, żadne badziewie nas nie zabrało, nie nabrało nas tutaj żadne nic. Powiem Wam tyle, że w zeszłym roku, kiedy moja koleżanka miała przyjechać z Polski, tydzień przed wizytą, ja się bardzo poważnie rozchorowałam, dostałam anginy, to tam nagrywałam, że mam kaszelek, że mam taki głos i w ogóle się sama z siebie polewałam. Ale ta cała suplementacja zadziałała, bo w ciągu 5 dni ja byłam wyleczona, ja miałam gorączkę prawie 40 stopni, potworny ból gardła, a jednak dokładnie nastąpiło to, o czym mówiono, Mówią różne osoby, że to przyspiesza proces nie rehabilitacji, tylko dochodzenia do siebie w czasie choroby. I powiem Wam teraz też, wczoraj miałam taką sytuację, że z kibla nie wychodziłam, a wiem, że jest już wirus, rotawirusy już zaczynają krążyć, grypa, jelitówka już gdzieś tutaj krąży, bo to już wiem. No, poczułam. Tyle, że dzisiaj to już widzicie. Ja idę, temperatury nie miałam ani nic, już idę. Tu mi piękny budynek budują, widzę go z okna. Na szczęście mi nie zasłonił widoku, to jest bardzo pozytywne, bo się bardzo martwiłam, że mi widok zabiorą. Kiedyś sobie kupię takie mieszkanie. No może nie tu, bo tu akurat, no chociaż właściwie zobaczcie, piękny widok tam jest na górę Esja, w samym centrum miasta. W sumie dystansowo by całkiem nieźle tu było. <laughs> Bo tak, to za chwilę. No tak sobie właśnie idę i myślę, że zastanawiałam się, gdzie bym musiała mieszkać, żeby mi dobrze było. No otóż mieszkam w bardzo dobrej dzielnicy, mieszkam w bardzo dobrym miejscu, ale wszędzie mam niby blisko, ale jest bardzo daleko. I kurczę, nie ma tutaj tak, żeby nie było tak, jak ja bym chciała, żeby było. Bo albo mam daleko do parku, tyle co idę do tego parku, to już się zmęczę i potem w parku nie mam siły iść. Albo idę do centrum. Jak już dojdę do centrum, to nie mam siły iść po centrum. No i tak właśnie to wszystko wygląda pod tym względem, że też nie chciałabym mieszkać przy takiej ulicy, gdzie to wszystko tak kursuje, ze względu, że ja lubię jednak ciszę, pomimo że wychowałam się w centrum Gdyni i jako dziecko mi nie przeszkadzały autobusy, nawet konie jeździły jeszcze, jak byłam bardzo mała, to bryczki, czy jak to się tam nazywa, z końmi jeździły. Jechał rolnik i wołał kartofle. No, kartofle i wołał i ludzie sobie mogli zejść, kupić. Także były takie czasy w wielkich miastach nawet. I to jest tak jakby oglądać Alternatywy 4, no to tak by można było się przesunąć w czasie. Piękne czasy, bardzo fajne. A właśnie, teraz tak sobie idę i myślę, że pan, który sprzedaje lody, podjeżdża tu w Reykjaviku, jeździ po dzielnicach i dzwoni takim dzwonkiem i każdy wie, że to właśnie jest gość z lodami, no. <laughs> Dobrze, muszę iść do mojego, już doszłam Kronanu, także żegnam się z wami, zobaczę, czy tu jest kapusta. Wyszłam więc ze sklepu bez kapusty. Także w Reykjaviku nie znalazłam mojej kapusty, najwyraźniej jest w innym sklepie, nie w tych koło mnie. Także jeśli jesteście z Reykjaviku, to mi dajcie znać, W którym bonusie, może w Kronanie, czy w tym Netto, w centrum gdzieś tu najlepiej. <laughs> Można kupić kapustę, no. Także to jest takie śmieszne, żeby chodzić i szukać po całym mieście kapusty. No ale widocznie tam była jako pierwsza może rzucona, tutaj jeszcze nie dojechała. Także no nie wiem, no <laughs> trochę szkoda. Bo tak się napaliłam, właściwie wyszłam po kapustę, a wyszłam, słuchajcie, z tymi. O, patrzcie, nie pamiętam, jak to się nazywa. Agrestem, o, agrest dostałam. Nie wiem, 12 może kulek w środku jest, ale sobie kupiłam. Kupiłam sobie też czerwoną porzeczkę. Raz w roku można sobie pozwolić. Zresztą raz w roku one takie są teraz, tak jak teraz takie fajne są, nie? Co jeszcze kupiłam? Jagody, które były 400 koron tańsze, jak te, które są na przecenie w Netto. I coś tam jeszcze kupiłam, nie pamiętam co. A, brzoskwinie. Także będę miała taki parę dni warzywno-owocowych, właściwie owocowych. Bo dawno nie było. Trzeba właśnie coś owocowego teraz pojeść. No wspaniała pogoda jest, bardzo mi się podoba. Pomimo że jest pochmurno, wrażenie jest co najmniej takie, jakby miało chlusnąć. Ale fajnie, fajnie jest, pochmurno. Słońca nie ma. Może jeszcze coś wyjdzie do nas, może jeszcze słoneczko do nas zawita. Czy ja tutaj myślę o tym tygodniu przyszłym, bo teraz będzie wielkie święto, wielka biba, weekend pijaka na Islandii i ponoć pogoda jest no właśnie nie za ciekawa, już teraz idę i pada. I zresztą tak, może tu widać bardziej. No nie fajnie, bo gdyby ten weekend pracownika był w zeszły weekend, to przecież przepiękna, wspaniała pogoda. Była prawie 20 stopni było w Reykjaviku. A ludzie teraz pojadą grillować pod namioty, bawić się i będzie padało. <laughs> No tak to jest. Nie zauważyliście, że na Islandii od poniedziałku do piątku jest piękne słońce, przychodzi weekend, jest sztorm, gradobicie, śnieżyca, deszcz. Robi się poniedziałek, ludzie wstają na rano do pracy. Od słońce świeci, jak wychodzą z pracy, tak, słońce jest. <laughs> To zawsze jest temat do dyskusji na Islandii. Islandzka pogoda.